Uczniowie klas 6-8 Szkoły Podstawowej w Rzepedzi mieli okazję uczestniczyć w warsztatach zdrowego żywienia w ramach projektu Bycie Fit jest GIT, które poprowadzili przedstawiciele Stowarzyszenia Natchnieni Bieszczadem oraz Stowarzyszenia Polska Ekologia. Głównym celem warsztatów było zapoznanie uczniów z zasadami racjonalnego odżywiania, metodami komponowania zbilansowanej diety opartej o produkty zbożowe, wyroby z mięsa wołowego, wieprzowego, ryb, owoców i warzyw.
Przyjeżdżamy do dzieci i młodzieży w szkołach, do dzieci i młodzieży w wieku od 8 do 16 lat. No i celem tego projektu jest promocja zdrowego odżywiania, a także chcemy młodzieży pokazać i dzieciakom, jakie są korzyści z codziennego spożywania polskich produktów. Jest to projekt, który jest realizowany taki w sposób troszkę interaktywny, ponieważ opowiadamy dzieciom i młodzieży o tym, jak wybierać dobre produkty, czym są produkty zdrowe, czym są produkty przetworzone, czym są produkty ekologiczne, jaki jest wpływ zdrowego odżywiania na ich organizm. W trakcie warsztatów przeprowadzonych z profesjonalnym kucharzem mogą oni jakby posmakować tego, co jest nasze polskie, dobre i zdrowe. Razem z kucharzem komponują różne posiłki. No i mają możliwość spróbowania przede wszystkim tej żywności ekologicznej.
Myślę, że wszyscy z nas nie wiedzą, jak się dobrze odżywiać, bo w sklepach, w marketach jest dużo takich niezdrowych rzeczy. I w sumie dobrze, że pani i pan <laughs> mówią nam, jak w sumie dobrze się odżywić.
Bardzo ważne jest odżywianie się faktycznie dla takich osób bardzo aktywnych i ważne są te składniki odżywcze też w tym jedzeniu, które spożywamy. Mama naciska na mnie, żebym faktycznie coś jadła, żeby nie było żadnych słabnięć, omdleń ani nic takiego. Albo też, żebym się nawadniała. No to też jest ważne dla moich rodziców.
No, poszukujemy różnych form edukacji naszej młodzieży. Staramy się tutaj te zajęcia wszelkie urozmaicić, żeby jednak nie tylko polegało to na podstawie programowej, ale również takie niekonwencjonalne różnego rodzaju warsztaty prowadzić. No i tutaj dzięki naszej współpracy z NGO-sami, ze stowarzyszeniami, z fundacjami, z Fundacją Natchnieni Bieszczadem, którzy akurat realizują program finansowany ze środków KOWR-u. Także program Bycie Fit jest GIT jest wspaniałą inicjatywą. Uczy młodzież w szczególności nawyków żywieniowych. Wiemy, że współczesna młodzież, dzieci mają problem jednak z tym żywieniem. Nie zawsze jest ono zdrowe, więc chcemy już tutaj od małego w naszych placówkach przekazać dzieciom taką pełną wiedzę, jak można te posiłki sobie samemu sporządzić. Troszkę uczymy też ich samodzielności.
Ale jak one mają też wpływ na ich zdrowie, żeby jednak tutaj ta nasza młodzież zdrowo się odżywiała, nie tylko chipsy, nie tylko jakieś słodycze, ale pełnowartościowe produkty, które każdy z nich może w domu sobie zrobić.
Na koniec warsztatów każdy uczeń otrzymał lunchbox na drugie śniadanie z QR-kodem odnoszącym do prostych przepisów, które ułatwią przygotowanie zdrowych, pełnowartościowych posiłków. Projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego, Mięsa Wołowego, Warzyw i Owoców oraz Zbóż i Przetworów Zbożowych.
Bycie FIT jest GIT!